szesnastego listopada odbędą się w Polsce wybory samorządowe. Wybierzemy nowych radnych, ale przede wszystkim nowych prezydentów, wójtów i burmistrzów. W Bielsku-Białej oficjalnie znane są już trzy kandydatury. To obecny prezydent Jacek Krywult, który otrzymał poparcie Platformy Obywatelskiej i już zarejestrował swój własny komitet wyborczy. Swoje kandydatury zgłosili też reprezentujący Prawo i Sprawiedliwość wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Przemysław Drabek oraz obecny zastępca prezydenta Częstochowy Przemysław Koperski z Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Który z nich Państwa zdaniem byłby najlepszym gospodarzem miasta? A może prezydentem zostanie ktoś spoza tej trójki? Być może mają Państwo jakiegoś swojego wymarzonego kandydata. Czas na uliczną sondę.
Krywult.
Tak.
Naprawdę Krywult. Bo świetny gospodarz i naprawdę dba o Bielsko, to widać.
Żaden prezydent nie zrobił tyle.
No, ale on już jest dwanaście lat prezydent.
Niech będzie i niech będzie i niech robi dalej dobre dla, dla Bielska.
To pana zdaniem byłby dobrym prezydentem Bielska Białej, teraz zbliżają się wybory.
I don't have any opinion on this one.
Nie mam na tego jeszcze wyrobionego zdania, ale mi się zdaje, że stary prezydent powinien pozostać.
Czyli ten, który jest, tak?
Oczywiście, pan Krywult.
Na pewno nie poprę obecnego prezydenta. Po prostu uważam, że już powinien no, przejść na emeryturę i dać szansę komuś młodszemu.
Ale nie ma pan jeszcze jakiegoś swojego? Czy, czy słyszał pan, kto będzie kontrkandydatem? Bo już parę osób się ogłosiło.
No, znaczy ja akurat popieram Kongres Nowej Prawicy, nie ogólnie. Także w tej chwili jeszcze nie ma kandydata ogłoszonego, no. Ja, mamy jeszcze Nie, nie.
Pan wie, kto będzie z tego?
<laughs> Nie wiem.
Dziękuję, ale nie widzę.
Myślę, że obecny chyba, nie? No tak nie jest po osiągnięciach, co się dzieje w Bielsku, no to myślę, że obecny, nie?
Czasem już sama nie wiem, na kogo mam głosować, no.
Według mnie to byłby ten, co jest obecny. Taki już człowiek konkretny, nie? Zawsze zapominam to nazwisko jego.
Krywult?
No Krywult, Jac, Jacek Krywult. Według mnie, powiem panu, przecież przez ten okres, co on był prezydentem, to wszystko się tu sprawdziło w Bielsku, to odbudowę i tym podobnie i tak dalej. To Bielsko doprowadził do tego stanu. No i
Ale on już bardzo długo jest, to miał czas, żeby też zrobić dużo, prawda?
To ma pan rację, no ale to też, wie pan, do, do, takich, do tego wszystkiego trzeba ludzi konkretnych. Wszystko jest obeznany, co gdzie potrzeba i tym podobnie i tak dalej. No tak.
Słyszał pan o jakichś jego kontrkandydatach, którzy zamierzają startować?
Czytałem to, nie zwracam uwagi na te osoby, a nie wiem, kto by to tam był.
Najlepiej to wie pan co, może jakąś kobietę tutaj by się przydało. Najlepiej pff, reprezentujący tutaj No, zamieszkująca tu, pewnie nie z doskoku jak ci tutaj poprzednicy tych dwóch panów. No, ja Tak, akurat jest z Bielska.
Pan Drabek jest z Bielska. Pan Koperski też jest z Bielska, tylko w tej chwili jest wiceprezydentem Częstochowy.
Aha, no to tak jest, widzi pan, przywożą kandydatów. <laughs> Gdzie tam wybory są, to przywożą pewnie z Warszawy. Każdej, każda partia kogoś przywozi. Nie, no ja bym tak bardziej obcował właśnie za jakimś miejscowym, najlepiej nie reprezentującym żadnej partii politycznej ani ugrupowania, mający poglądy jakieś konkretne tutaj.
No jak będzie już lista otwarta kandydatów, wtedy będzie się można zastanawiać, bo teraz uważam, że jest za mało tych kandydatów na dzień dzisiejszy, tak.
A ma pan jakiegoś takiego swojego kandydata, o którym by pan myślał, a który jeszcze się nie ujawnił?
Nie wiem, co z panią Grażyną, czy będzie kandydowała, czy nie, bo w tamtych wyborach... No...
Panią Staniszewską?
Tak, dokładnie, dokładnie. No nie wiem, zobaczymy, czy będzie kandydowała, czy nie, bo na razie nie, dekla- nie deklaruje swojego, swojego udziału w kampanii. Zobaczymy. No.
Czyli na nią by pan zagłosował, tak?
Na dzień dzisiejszy tak.
My ogólnie y, polityką się nie zajmujemy, więc, ogólnie rzecz biorąc tak, nie mamy zdania.
Tak, Nie, nie bardzo, więc tak, nie mamy zdania na ten
No.
Ale wiecie, kto jest prezydentem Bielska, wiecie, nie?
Wiemy, aczkolwiek nie
Wiemy, Aczkolwiek nie, ogólnie się nie interesujemy, więc tak...
Lepiej kogoś innego jednak zapytać, nie nas.
Tak, jednak- jednak kogoś innego.
My się nie wypowiadamy.
Dzień dobry, telewizja regionalna. Kto pani zdaniem byłby dobrym prezydentem Bielska Białej? Wybory się zbliżają. Czy ma pani już jakichś kandydatów?
Nie mam kandydatów. Nie mam kandydatów. Dziękuję serdecznie.